Lećcie na górę, posprzątajcie proszę. Władek, ty też. A ja w tym czasie rozpakuję paczkę, która przyszła przed chwilą. To są książki głównie dla dzieciaków. Pewnie Wam pokażę zaraz, co to im tutaj pozamawiałam. <clears throat> Witam Was ponownie. Ja już z kawką w ręku. Dzieciaki zjadły śniadanie i dwie z trojga poszły na górę się bawić, a ten rzepik, mały kleszczyk siedzi tu ze mną. Ja sobie wyłożyłam na stole te rzeczy, które przyszły dzisiaj, żeby je sobie obejrzeć i też zaraz Wam je pokażę. Głównie są to rzeczy do nauki czytania, książeczki, które nam mają w tym pomagać, ale też trochę i dla przyjemności innych rzeczy. Już Wam pokazuję.
Wczoraj było sporo na temat działki, więc dzisiaj tylko w skrócie.
No i tak, w pierwszej kolejności pokażę Wam książki z serii Czytam sobie. Tu wybrałam akurat dwie, nieprzypadkowo akurat taki tytuł, ponieważ tutaj motywem przewodnim są foki i fokarium na Helu. W Helu, nie na Helu. To jest temat, który na pewno Matyldzie bardzo się spodoba, bo ona często w myślach wraca do tej naszej wycieczki do fokarium właśnie. No i w ogóle na Helu też lubimy bywać, także jej się na pewno to spodoba. Jak powiedziałam o tej książeczce, to już mnie pytała, kiedy przyjdzie. To jest książeczka, która to jest poziom pierwszy czytania takiego samodzielnego, czyli w sam raz dla zerówkowiczów, pierwszoklasistów. I zobaczcie, jak to jest fajnie zrobione. Raz, że to są bardzo ładne obrazki. Dwa, zdania są bardzo krótkie, bardzo proste. I jeszcze dodatkowo niektóre rozłożone chyba na głoski. Niektóre słowa są po prostu podzielone na głoski lub sylaby. Tu chyba raczej głoski. No nie wiem, czy sylaby też, ale głoski na pewno. Ogólnie wydaje mi się, że to może bardzo ułatwiać czytanie i jakoś tak, nawet czy ułatwiać jak ułatwiać, ale po prostu wspomagać naukę. Druga książka z tej samej serii, też Czytam sobie, też poziom pierwszy. Tutaj tytuł trochę przypadkowo wybrany.
I tutaj dwie książeczki z innej serii, Czytam sam, czytam sama. Też na tej samej zasadzie, tutaj jest może mniej podpowiedzi, mniej, znaczy nie podpowiedzi, mniej takich dodatkowych akcentów jak jakieś ramki z boku. Tu jest po prostu prosty tekst, krótkie zdania, proste słowa. W tym wypadku mamy bajki i to też są jakieś bajki. Tam w tej serii chyba są 4 takie książeczki z poziomem pierwszym. To jest akurat klasa pierwsza oznaczona, ale to jest poziom taki podstawowy, najprostszy, najniższy. Nie było pozostałych dwóch książeczek z tej serii, więc wzięłam tylko te, które były. Tutaj jeszcze mam fajną grę, układankę, nie wiem jak to nawet nazwać. To jest też taka pomoc dydaktyczna. Też z serii Czytam sobie. To było wzięte głównie z myślą o Klarze. Tutaj mamy też książeczkę, też jest to książeczka z pierwszego poziomu, ale oprócz tego, no jest jeszcze oczywiście poradnik dla rodziców, też bardzo wartościowy, ale to jest generalnie taka układanka, czy taki zestaw, który opiera się chyba mocno na takiej filozofii Montessori. No i tutaj mamy karty podpisane, pismem zresztą takim szkolnym, co też jest ważne, bo ja bardzo nie lubię tych książek, gdzie są czytanki dla takich najmłodszych dzieci napisane na przykład w sposób, kiedy te litery są takie drukowane. To strasznie, mam wrażenie, mąci tym dzieciom później w szkole. Mamy oprócz tego obrazki bez podpisów. Mamy ruchomy alfabet, takie zwykłe karty wypychane z alfabetem. I mamy słowa też, którymi można podpisywać obrazki. Można tego używać na kilka sposobów, ale w połączeniu z tą książką, która tutaj jest, też jest tutaj, no generalnie dobra, jest kilka sposobów używania tej gry. Tutaj można się wykazać też trochę <clears throat> własną inwencją, ale i w poradniku na pewno znajdą się jakieś podpowiedzi. Ja już z tym poradnikiem miałam do czynienia, także już coś tam mniej więcej wiem, czego się spodziewać. <clears throat> No więc tak to wygląda. I to, jak mówiłam, oczywiście Matyldzie też się jakoś tam przyda przy tej nauce, ale myślę, że tu Klara już zacznie z tego w jakiś tam prosty sposób korzystać, bo ona przejawia duże zaciekawienie generalnie literami, nauką czytania i tak dalej. Pewnie dlatego, że widzi, co robi Matylda. Tutaj mamy dwie rzeczy dla Matyldy. Naklejam i czytam sylabami. Ona generalnie czyta teraz sylabami. I tutaj ta książka mi się akurat bardzo podoba, bo jest dużo fajnych, kolorowych zadanek. To znaczy nie są to czytanki, do których ona, widzę, już ma po prostu, jak widzi coś, co wygląda jak czytanka i jeszcze dodatkowo jest po prostu z tym tekstem, to dostaje drgawek. Podoba jej się taka robota, więc to mam nadzieję, że będzie fajne. To jest trochę rozczarowanie, bo to są właśnie czytanki. Ja się spodziewałam tutaj więcej ćwiczeń, tak jak jest to opisane, i generalnie tak jak czytałam w internetach, to też się, no jakby wydawało mi się, że będzie więcej ćwiczeń na czytanie, tak jak to jest w tej książeczce. Tu jest więcej niestety czytanek. Ćwiczenia też są, Jest też sporo takich pytań, zadań na rozumienie tekstu, co też jest ważne, bo chciałabym, żeby już przy nauce czytania od razu uczyć się czytać ze zrozumieniem, a nie tylko składać sylaby, a dopiero potem gdzieś tam za rok, za dwa myśleć o tym, żeby czytać ze zrozumieniem. To byłoby słabe. Jest też coś dla przyjemności, jak powiedziałam, a już dobra, skończmy tę edukację. Tutaj jest jeszcze jedna książka dla Matyldy, wprawdzie dla pierwszaków, ale powiem Wam, że jak przejrzałam zadania, to one są dla mnie, czy to dla pierwszaków, czy dla zerówkowiczów, to jest w sumie ten sam poziom. I myślę, że to też jej się spodoba, bo to też są zajęcia i matematyczne, i przyrodnicze, i trochę czytania, takie trochę bardziej zróżnicowane, więc no, myślę, że to też jej się przydaje, jeżeli nie od razu teraz, to przez cały następny rok jeszcze możemy to robić, więc fajnie. Zresztą nie tylko przez następny, można i później przecież. Tutaj jest zapisane, że to jest niby język polski, przyroda, geografia, ale jakieś elementy matematyki tam widziałam chyba. Także jedna taka karta dziennie gwarantuje sukces. No ciekawe, ciekawe. Gdyby tak każdy raz jedną taką kartę robił dziennie, no to w ogóle byłoby super. No w sumie powiem Wam, że my dużo takich rzeczy robimy, także kto wie. A teraz przejdźmy do przyjemności. Zamówiłam tutaj dużą kolorowankę z motywem wielkanocnym. To jest rzeczywiście obrus. Tutaj jest dokładny ten obrazek pokazany. Nie wiem, się coś nie chce pokazać. O, tak to wygląda. Obrus jest duży. Tu są jeszcze jakieś historyjki. Zamierzam to dać dzieciakom prawdopodobnie jutro. W takim klimacie świątecznym już będziemy się przygotowywać. No i zobaczcie, to jest kolorowanka. Dzieciaki sobie tu mogą mazać. Można nawet to rzeczywiście wykorzystać później jako obrus, co by zrobić dzieciom trochę przyjemności. Tutaj jest coś dla Władka, chociaż jedna rzecz dla Władka. Autka, no bo oczywiście jak żeby inaczej. To jest, słuchajcie, są takie karty, po których maluje się pisakiem, zresztą dołączonym pisakiem z wodą. Kiedy pokryje się tą stronę wodą, odkryją nam się tu różne obrazki i co fajne jest w tej książeczce, to to, że jak wyschnie taka strona, to można jej użyć ponownie. No więc to jest w ogóle fajne. I Władkowi na pewno się to spodoba. Nie dowierza chłop. No i jest jeszcze jedna rzecz dla przyjemności, kolorowanka XXL, księżniczki, to jest metr prawie na metr, albo metr na, nie, 120 na 80 kolorowanka, także no taka podłogówka powiedziałabym. Można to rozłożyć na podłodze, dać dzieciom kredki, farby, flamastry, tak jak tu jest zresztą napisane, zresztą co tam kto ma ochotę dać, to daje. I myślę, że dziewczynom się to spodoba, one bardzo lubią kolorować, a motyw księżniczek to już jest w ogóle, myślę, że rozwali system, w związku z tym będzie któryś taki dzień, kiedy będzie gorsza pogoda, albo gorszy mój nastrój, albo gorsza moja forma i ona, taka kolorowanka się wtedy odnajdzie. Tak, to jest twoje, zobacz jakie autka.
Na razie nieatrakcyjna, ale ja Ci później pokażę, jaki to jest szał, wiesz? My już jesteśmy na podwórku. Jak widzicie, dzisiaj dla odmiany kurtki, czapki wjechały, buty cieplejsze. No i tak, jest relaks. Miała być książka, ale niestety mój pocketbook chyba naprawdę się obraził na dobre. Już wszystkiego próbuję, kombinuję, przywracam ustawienia fabryczne, cuduję. Coś mu odwaliło, nie wiem dlaczego, nie działają przyciski. On się potrafi uruchomić tylko wtedy, kiedy ma włączony kabel do ładowania, chociaż bateria jest naładowana 100%. Dopiero wtedy, kiedy tu jest wpięta wtyczka, to te przyciski zaczynają być aktywne. Dopiero wtedy da się uruchomić urządzenie, czyli chwilowo teraz nie mogę go używać. Muszę podejść gdzieś do prądu, spróbować go uruchomić. Może zadziała, może nie. Jak się go odłączę od prądu, to raz jest tak, raz tak. Nie wiem, może jest wśród oglądających ktoś, kto miał podobny problem z pocketbookiem, bo jeśli nie, no to chyba jedynie serwis mnie tutaj może uratować. No szkoda, bardzo. Jest to rozczarowujące.
Mi się wydawało, że jest zakręcone.
Czyli razem, jakie to słowo? Sa. No i tak wyszłam, moi drodzy, do domu na szybko. Dzieciaki zostały z Pawłem na podwórku, a ja rozpakowuję zakupy, które wczoraj udało nam się zrobić. Chyba z grubsza wszystko mam. Nie wszystko wczoraj w sklepie było, bo oczywiście o godzinie 22:30 to już półki były trochę jakby pustawe, ale większość z tych rzeczy, które potrzebowałam, mamy. Przetrwamy, przeżyjemy. Tyle, ile na te święta jest nam potrzebne, to wszystko jest załatwione. W międzyczasie ogarnęłam sobie serwis mojego pocketbooka. Mam nadzieję, że po świętach uda mi się go wysłać i że szybko uda się go naprawić. Ja już chyba się tak przyzwyczaiłam do niego, że smutno mi bardzo na myśl, że przez kilka dni utrudnione będzie z niego korzystanie. Jeśli w ogóle uda mi się go jeszcze uruchomić i przeczytać i czytać dalej to, co zaczęłam. No i co Wam teraz miałam jeszcze powiedzieć, że weszłam do domu, wstawię obiad. Mam tutaj rybę, rozmraża mi się, zaraz ją wstawię do Lidlomixa na parę. Może z jakąś kaszą albo z ziemniakami, nie wiem, czy dzieciaki będą chcieć, a może po prostu tak samą rybę wrzucę, bo nie wiem, czy dzieciaki będą miały ochotę. Może jakieś ziemniaki właśnie ugotuję, tak czy siak może zjedzą, zobaczymy. Szkoda dnia, żeby siedzieć w domu, więc siedzimy na dworze. Nie jest co prawda bardzo ciepło, ale świeci słońce. Dzieciaki jeżdżą na rowerach i fajnie, naprawdę spędzają czas. Dzisiaj nie katujemy się żadną nauką, ale co fajne, bardzo mi się spodobały te książki z serii Czytam Sobie. Matyldzie też się bardzo spodobały i to jest takie fajne utrwalanie wiedzy i powtarzanie liter i czytanie sylabami, i w ogóle czytanie i jakaś taka już świadoma bardziej czynność, niż tylko takie bierne powtarzanie sylab, które gdzieś tam się pojawiają w podręcznikach. Przy okazji książki są pięknie ilustrowane, także myślę, że to był strzał w dziesiątkę. Matylda się podjarała i już z przyjemnością sobie czytała.
Na razie mam dwie książki z tej serii, właściwie trzy. No ale myślę, że jeżeli utrzyma się to zainteresowanie, to z przyjemnością zamówię kolejne. Także polecam na razie, przynajmniej tak jak udało mi się zaobserwować, to bardzo Matylda pozytywnie się do nich odniosła. Zresztą też moje wrażenia są bardzo dobre na temat tej serii. No i co więcej miałam Wam jeszcze powiedzieć? Chwilowo nic więcej. Działam, szybko sobie przygotuję obiad, wyjmę pranie, tak robię różne rzeczy w międzyczasie, no bo też chcę zaraz wrócić na dwór, jest po prostu bardzo fajnie i szkoda mi spędzić ten dzień dzisiaj w kuchni jakoś za długo. A tak w ogóle wyjęłam wczoraj z zamrażania twaróg, który jakiś czas temu dostałam od takiej dobrej cioci. I zamierzam za chwilę ukręcić jakieś ciasto drożdżowe i może zrobić dziewczynom, dzieciakom w sumie, bo Władek pewnie też chętnie zje drożdżówki z serem. Zobaczymy, jak szybko mi to pójdzie. Mam nadzieję, że jak szybko wstawię ciasto, to później raz, raz uda mi się skręcić z tego jakieś drożdżówki. Przed chwilą jeszcze ich tu widziałam, jakieś dzień na rowerach, coś tu pomagają Pawłowi. Także są zajęci. Działam sobie, żeby jak najszybciej się z tym uwinąć. Zupa oparowana, tutaj ryż z jakimiś dodatkami zrobiony, ciasto wyrosło po prostu cudnie. Zobaczcie, jakie jest duże. Zaraz zrobimy z tego drożdżóweczki. Tutaj mamy twaróg, jajko, trochę cukru. No i działam. Umiesz jechać?
Tak.
To super, to jedziemy, Władziu. Bo obiad czeka. Obiad zjedzony, drożdżówki się pieką, dzieci się bawią. Nie wiadomo, kiedy zrobiła się godzina 17. Idziemy jeszcze trochę posiedzieć, co najmniej godzinkę, albo i półtorej.
Zabrać. A patrz, jaką pieczątkę dostałam.
Jaką pieczątkę?
Pieczątkę! Od ugryzia.
Od ugryzia? To nic.
Ładna, prawda?
To się pierze, wiesz, to nic. Bardzo ładne.
Dzięki.
Tata jest zajęty.
Robię drzwi do lasu.
No dobra, dobra. Co tu będzie napisane?
Wypier...
Tak.
Nie, to teren prywatny będzie napisane. Czyli tak jakby naokoło.
<laughs> Nie umiesz wprost? Mam wrażenie, że jak ktoś zobaczy tą tabliczkę tam, gdzie chcesz ją powiesić, to i tak on ci dopiero pokaże, jaki to jest teren prywatny. <laughs> I tak se wejdzie.
Ja jednak w ludzi wierzę.
<laughs> Ty naiwny człowieku.
A poza tym, no w sumie to możemy zdradzić, że będzie u nas Piotrowski, mistrz świata od systemów
No. <laughs> Monitoringu i kamery i w ogóle wszystkiego.
monitoringu. Wcześniej, jak to się nazywało?
Satel.
Satel, a teraz Alarm Tech.
Boże kochany, tego to bym nawet nie wiedziała.
A kamery będą miały swoje własne zasilanie
Tata, mogę zaraz
i nie będzie ich widać.
Także to jest ostrzeżenie, proszę Państwa, ta tabliczka.
A mogę zaraz narysować A?
Ale tutaj nie, może nie być, a nie, będzie, ale to... Boże, Paweł, jaka kaligrafia, ja cię nie znam od tej strony.
No bo chcę, wiesz, ładnie, żeby było, nie?
Jestem w szoku. Bardzo ładnie.
T, R, E, R.
Idę do domu wyłączyć swoje wypieki. Mam nadzieję, że się nie spaliły te nasze drożdżówy. Takie wielkie buły się z nich zrobiły. Ale się pokroi. No i drożdżóweczki wyjechały z piekarnika. Jak widzicie, się zrobiły bardzo duże. No ale to nic, pokroi się je po prostu w mniejsze kawałki. Można jeszcze oblać dżemem jakimś domowym i też będzie ok. Pokażę, jak księciunio się obraża. Stoi Władysław obrażony. A o co ty się tak gniewasz, Władziuniu? Ja wam powiem, o co się gniewa. Dostał rower, od 2 dni jeździ zadowolony. No ale była wojna z Klarą o rowerek, więc przypomnieliśmy sobie, że mamy nad garażem zadołowany taki, o widzicie, jak teraz Klara jeździ na takim niebieskim rowerku. Dostaliśmy ten rowerek od mojej siostry ciotecznej, no i tak sobie leżał i czekał. No i jak Władek zobaczył nową zabaweczkę, też rower, no to wszystkie jego, nie? No i teraz jest obrażony, nie chce jeździć na swoim.
O, teraz się nie wywali.
No a Klara nawet karmi z tatą psy na tym rowerze, no bo nie chce zejść, bo prawdopodobnie przeczuwa, że Władek po prostu jej ten rower <laughs> zarąbie przy najbliższej pierwszej możliwej okazji. I co, nakarmione?
No karmią się.
Dobra, Władek, idź po rower. Swój. No pędź, gangsterku.
Ja też tak mogę!
Władzio się tam trochę pogniewał, schował się w domku, chwilowo nie jeździ na rowerze.
Ale i tak bym chciała nowy rower.
Dostaniesz, przecież się umawialiśmy. No raczej, bo ten rower to już trochę jest dla niej za mały. Władeczku, co robisz? Nie ma gadki z tym panem chyba. A Ugrynio już biegnie za nimi. Dzisiaj tak siedziałam w ogóle i zrobiłam, miałam wam powiedzieć, nowe intro, nową czołówkę do filmów. I w zasadzie dużo się tam nie napracowałam, bo właściwie to moja praca się sprowadziła do tego, że po prostu skróciłam czas trwania tej czołówki z 30 paru sekund do zdaje się 12 czy 13. Są tam teraz dosłownie 4 zdjęcia, nie ma naszych imion, nie ma każdego z nas z osobna, tylko po prostu są zdjęcia nasze wspólne. Jakieś jedno grupowe z Pawłem, jedno grupowe ze mną i moje z Pawłem jedno na koniec. I na razie chyba tak zostanie. Mam wrażenie, że trochę ta czołówka jest niedopracowana, bo tamta była jakaś taka fajniejsza, chyba rzeczywiście taka, no fajna była, muszę powiedzieć.
Ale raz, że była trochę nieaktualna właśnie, bo już te zdjęcia były stare. Dwa, nie było tam gryzia. Na trzy, była po prostu bardzo długa. Także będę musiała nad tym popracować i już teraz mam to w głowie, że po prostu trzeba robić świeże, takie letnie, wiosenne zdjęcia. Musimy sobie zorganizować jakiegoś fotografa w najbliższym czasie, nie mówię, że w najbliższych dniach, ale w najbliższych miesiącach, żebyśmy mogli po prostu mieć więcej takich, żebyśmy mieli więcej takich zdjęć w piątkę. No i tak, o, chciałam wam tylko tyle powiedzieć. No i taka niespodzianka, proszę państwa. Zatkało was?
Nie.
Hej! Kto to tam macha?
Kaja! Kaja!
Nie możecie uwierzyć, co?
Kaja.
Chodź, Władeczku. No dzień dobry państwu!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Będziemy to chyba tydzień jeść, Władek, nie? Albo dwa. No nie, drożdżówkę to ty szybko zjesz, ja wiem. Się rozlały te drożdżówki. No właśnie, Piotrowscy przyjechali i tak wygląda post u Gawrońskich teraz.
Pościg. O, wyszli twoim rodzicom.
Amen.
Amen.
To chyba jest z soi. Sojowe? Sojowe.
Aurita, ty!
A to jest...
A to są kiełbaski wege.
Tak.
Wege.
Z wegan zrobione.
A dopiero do mnie dotarło, że sobie jaja robisz.
Z wegi.
Dobra, idę.